Spotykamy się dzisiaj z pacjentką celem leczenia zmian skórnych w postaci przebarwień, licznych plam posłonecznych, poprawie struktury skóry i napięcia oraz redukcji zmarszczek, zwłaszcza w okolicy wargi górnej. Zabiegi u pacjentki będziemy wykonywać kompleksowo, jeśli chodzi o wykorzystanie różnego rodzaju technologii. Zdecydowaliśmy się na pierwszy zabieg z wykorzystaniem lasera Smart Xite, to jest laser C O dwa. W pierwszym zabiegu będziemy robić tak zwany laserowy resurfacing, którego celem jest poprawa struktury skóry i redukcja drobnych zmarszczek. Wykonamy zabieg też na okolice szyi, gdzie skóra jest bardzo sucha, z tendencją do takiej atrofii. Jest to bardzo cienka, wręcz pergaminowa skóra. Tutaj parametry dobierzemy tak, aby pobudzić syntezę kolagenu, stymulować fibroblasty, żeby doszło do zagęszczenia tej skóry. Rekonwalescencja po takim zabiegu w zależności od parametrów zabiegowych i rodzaju problemu wynosi od trzech dni do tygodnia czasu. Pacjentka po zastosowaniu znieczulenia godzinnego będzie czuła lekkie ciepło, szczypanie, nie będzie to zabieg bolesny. Jeżeli chodzi o lasery C O dwa, to jest ich bardzo dużo. My zdecydowaliśmy się na tutaj ten laser Smart Xite ze względu na jego bardzo wszechstronne zastosowanie. Mamy opcję także dynamiczną cięcia skóry, którą wykorzystujemy do zabiegów chirurgicznych, takich jak labioplastyka, czy też zabiegi blefaroplastyki. Jeśli chodzi o inne obszary, to na obszarze dekoltu, gdzie widzimy liczne plamy posłoneczne, takie fotouszkodzenie skóry z obecnością takiej pergaminowej, delikatnej, cienkiej skóry i licznych teleangiektazji, zmian naczyniowych, zdecydowaliśmy się na zabiegi fotoodmładzania z wykorzystaniem technologii DyeVL. To będzie Alma Laser DyeVL. Plamy posłoneczne moglibyśmy leczyć też innymi technologiami, natomiast współistnienie licznych teleangiektazji powoduje, że z wyboru używamy lasera, którym leczymy w jednym zabiegu i zmiany naczyniowe, i przebarwienia.